Ach, to wszystko przez Chopina. Cóż to za mężczyzna? Wrażliwy, uduchowiony, z rozwianym włosem, z oczami pałającymi gorączką, co wiadomo, jest oznaką cierpiącej duszy. Delikatny, blady, wątły, a w środku gore w nim ogień. Rozkochał, porzucił, zostawił po sobie rozpaczliwą pustkę i rozdarte serce. Fryderyk Chopin. Prawdziwe wcielenie romantycznego ideału mężczyzny. Pełen galanterii wobec dam, bardzo wyczulony na ich wdzięki, owszem, jednocześnie straszliwie nerwowy i ciężko chory. W dziewiętnastym wieku każdy romantyk wie, że cieszenie się zdrowiem jest nudne, wręcz plebejskie. Przewlekła choroba wyniszczająca organizm dopiero dodaje dramatyzmu i wzbogaca. Idzie w parze z wrażliwością i uduchowieniem, a bladość, wątłość, cóż, to nic innego jak oznaka dominacji cierpiącej duszy nad ciałem. Fryderyk Chopin żył w bardzo burzliwych czasach. To były czasy, kiedy całe niebo Europy skrywała krwawa łuna. Słychać szczęk oręża, rewolucje, powstania, wojny napoleońskie. Europa dymi. Europa buduje się na nowo. Polacy coraz śmielej marzą o niepodległej. Nadzieje, walki, ofiary, rozczarowania i znowu nadzieje walki. Rodzi się wtedy bohater romantyczny. To samotnik szarpany przez wielkie namiętności, ogarnięty potężną, nieszczęśliwą miłością, buntownik, walczący za wolność naszą i waszą, zafascynowany żywiołami i nade wszystko miłujący sztukę. Teraz w artyście widzi się boskiego twórcę, a muzykę uznaje się za sztukę najszybciej władającą rządem dusz. Styl romantyczny to swoboda, zamierzone niedbalstwo. Artyści, studenci wtedy noszą obszerne opończe, koszule z wykładanymi miękko kołnierzykami, co jest buntem wobec modnych, sztywnych kołnierzyków, które wtedy się nosiło. Romantyczni poeci z płonącymi oczyma, zmierzwionymi włosami, owinięci czarną peleryną, ulatują ponad poziomy, nieosiągalne dla zwykłego śmiertelnika. Fryzura obowiązuje jak najbardziej obfita, układana w rozwichrzone pukle. Ale gdy nawet największy mistrz grzebienia nie może wiele zdziałać, sięgano po peruczki.
Bardzo ważne są bokobrody, gęste po bokach twarzy. To był bardzo ważny element wizerunku mężczyzny w całym dziewiętnastym wieku. Elegancja w dziewiętnastym wieku była ważna na równi z umiłowaniem literatury. Bardzo chętnie o niej pisano. Ogromnym powodzeniem cieszyła się wtedy sztuka wiązania krawata, przypisywana Honoriuszowi Balzacowi, temu, który powiedział: krawat to ostatni przyczółek męskiej elegancji. Uwaga! Wiązanie krawata zaliczano w poczet sztuk. Dżentelmen nie wstydził się tym parać osobiście. Ale były też przypadki, że panowie pozbawieni szlachetnej cnoty powściągliwości wiązali zbyt skomplikowane węzły, wówczas puryści elegancji z pogardą mówili: tron sułtana. Proszę Państwa, zapraszam znowu do Olimpu. Panowie muzycy.
Teraz zagramy preludium g-moll, opus dwadzieścia osiem, które nas zafascynowało swoją harmonią, czyli tym, że Fryderyk Chopin miał taką niezwykłą, jak na owe czasy, świadomość harmoniczną. Tak układał muzykę, szczególnie lewej ręki, tak nowocześnie, że muzycy jazzowi w dwudziestym wieku czerpali garściami z jego pomysłów harmonicznych. Melodia jest typowa, taka inspirowana muzyką ludową, którą my wszyscy mamy w głowie, że tak powiem. Preludium g-moll, opus dwadzieścia osiem. I druga strona.